Listonoszem jestem od 34 lat. Dlaczego ta praca? Mam kontakt bezpośredni z ludźmi i to jest bardzo fajny kontakt. Co jeszcze? Dzięki tej pracy mogę rozwijać swój wolontariat, ponieważ ja przez cały rok staram się jakieś tam rodziny sobie wytypować i później te rodziny obserwuję, czy ta pomoc się na pewno im należy. Podchodzi emerytka, starsza pani, kup mi lekarstwo. Biorę receptę, idę kupię lekarstwo. Czasami trzeba opłaty zrobić na poczcie, czasami trzeba zakupy pomóc zrobić. Ja to robię, ale czasami sytuacje są takie, że taka starsza osoba potrzebuje z kimś pogadać. Wtedy ściągam torbę, płaszcz, kurtkę i też paręnaście minut takiej osobie poświęcam, ponieważ ona czuje się wtedy, że nie jest samotna, że zawsze ktoś przyjdzie z nią porozmawia. Wiem, że jest jej ciężko i dlatego takiej osobie trzeba pomóc, bo ta pomoc jej się na pewno należy, <laughs> na pewno jej się należy ta pomoc. Ja to panią obserwuję, naprawdę jest niesamowitą kobietą.
Dużo mi pomógł i pomaga cały czas. Dostaję na święta paczki żywnościowe z chemią. No, pralkę dostałam na przykład, której nie miałam, dopiero od roku mam ją. Właśnie takiej paczki szlachetnej. Tak, pan Krzysio jeszcze jest taki człowiek ludzki, że przyjdzie, porozmawia, zapyta się, jak się czuje, co mi tam potrzeba.
Skarbnica wiedzy o tym, co komu najbardziej jest potrzebne. Wychodząc poza ramy swoich obowiązków służbowych, a mianowicie pełnienia ich jako naszego milanowskiego listonosza, weryfikuje potrzeby najbardziej potrzebujących osób.
Krzysiek jest osobą pełną empatii, z sercem na dłoni. W Krzyśku niesłychane jest to, że potrafi oddać się całkowicie ludziom w potrzebie. Obecnie bardziej skupiamy się na realizowaniu zadań związanych z upamiętnianiem miejsc poświęconym naszej lokalnej historii, oczywiście historii związanej z Akowcami, historii związanej z Milanówkiem, z tym, co się tu działo w wojnie, przed wojną.
Więc znajdujemy się na kwaterze żołnierzy Wojska Polskiego. Jest tutaj 14 chłopaków pochowanych, między innymi Węgier, Vas Dezos, bo o te miejsca trzeba dbać, trzeba kultywować. To nie może pójść w zapomnienie po prostu. Takie rzeczy ja robię właśnie z moim kolegą Grzegorzem, który mi wspomaga, i pan Darek Kopeć, przewodniczący Rady Miasta, który zawsze, zawsze mnie wspiera.
Chodzimy tu na generalną renowację, tak raz na rok i po prostu staramy się zdjąć starą farbę, posprzątać tu, pomalować wszystko na nowo i generalnie zadbać, żeby to miejsce było, no, żeby wyglądało godnie po prostu to tak jak ci ludzie na to zasługują, na swoje miejsce pochówku.
Jak już powiedziałem, jestem harcerzem i moim obowiązkiem jest takie rzeczy kultywować, a jeżeli mam możliwości, to robić wszystko, żeby takie pomniki były nowe, niezniszczone, żeby to było pokazane dla innych.
Pan listonosz, pan Krzysztof Wiącek, z racji swojego zawodu odwiedza nas tutaj w szkole, bo przynosi listy, paczki i w ten sposób przy okazji właśnie tych rozmów z czasem okazało się, że pasją pana Krzysztofa jest historia, a w szczególności pamięć po osobach, które brały udział w Powstaniu Warszawskim. W związku z tym staram się w formę współpracy z panem Krzysztofem włączać również uczniów. Czy poprzez wizyty na tym cmentarzu wspólne, czy poprzez tworzenie kartek dla osób, czy również kiedy robimy kiermasze świąteczne.
Moim planem, marzeniem, no to przede wszystkim, no, żeby być zdrowym, tak? Ta choroba, która mnie od 21 roku leczę się onkologicznie. Okej, jest wszystko, wyniki są wszystkie dobre, jak najbardziej, natomiast chciałbym już skończyć chemioterapię i usłyszeć, jest pan zdrowy.